No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Jako że w przyszłości będę składał Hogwart, stwierdziłem, że wielkie schody tam się przydadzą. dwieście dwadzieścia cztery klocki w środku. Wartość tego zestawu szacuje się na dziewięćdziesiąt złotych bez grosza, ale na rynku wtórnym lata za około dwieście. Dlaczego? No bo to jest dodatek do zakupów na LEGO Shopie i w LEGO Store po przekroczeniu sześciuset złotych, czyli ten próg jest całkiem wysoki. Obawiam się, że tutaj będzie sporo naklejek, a jeżeli chodzi o minifigurki, tylko Hermiona, co jest trochę rozczarowujące. Okej, otwórzmy to sobie i zobaczmy, jak wielki jest ten arkusz z naklejkami. A jeżeli chcecie wiedzieć, co tam sobie kupiłem, żeby wejść w posiadanie tego setu, no to obejrzyjcie do końca. Łapka w górę też by się przydała. Może jeszcze tylko informacyjnie dodam, że wcale nie jest wszystko jedno, co wrzucimy do koszyka, żeby otrzymać ten gratis, bo trzeba się skoncentrować na Wizarding World, czyli po prostu LEGO Harry Potter, te czarodziejskie klimaty. Okej, to jeszcze zerknijmy. Na pewno rozpoznaję tutaj Fat Lady, grubą damę, a te inne portrety to są czasem jacyś dawni dyrektorzy albo popularni nauczyciele, a także gdzieś tam wyczytałem, że na jednym z portretów pojawiła się również królowa z siedemnastego wieku z Anglii. Także duża, duża przekrojówka. Oj, boję się tych naklejek, szczerze mówiąc. Ich tutaj musi być cała masa i w związku z tym nie wiem, jak rozegrać speedbuild, bo chciałbym być precyzyjnym. Może po prostu pobuduję wszystko, a potem samodzielnie narzucę obkleiny. Oj, dramatycznie jest tego dużo, chyba że nas zaskoczą i gdzieś tam będą jakieś pojedyncze nadruki. Tutaj latający hipopotam, a wokoło nie wiem, czy to są kaczki, gęsi, czy jakieś dziwne zmutowane pszczoły. Tutaj mamy ten pełen Hogwart. I czy umieścili nam także te wielkie schody? Chyba nie, no to jest mocno, mocno opcjonalne. Ależ to no, powinno dobrze wyglądać. Nie wiem, jak wrócę z wakacji, to pewnie się temu przyjrzymy, ale najpewniej zrobimy to w sierpniu, a może na początku września. Kto to wie? Nawet wrzesień by pasował, bo wiecie, Hogwart, szkoła. No nie, czy wy to widzicie? Aż zamarzłem. Zamarłem właściwie, ale zamarzłem też, <laughs> chociaż temperatury są wysokie. Zobaczcie, no wygniecione naklejki. To się nie powinno przy tak cennych zestawach zdarzać. Można by jakoś to wzmocnić tekturką albo razem z no, instrukcją spakować w foliówkę, w cokolwiek, no bo wszystko tu jest nieco wygniecione. Tych klocków nie ma zbyt dużo. Ten mechanizm powinien też dobrze wyglądać. Mówię tutaj o schodach.
No, a pod kątem elementów dużo piaskowego budulca. Ta minifigurka mogłaby być lepsza, chociaż taki mniej popularny uczeń. Byłoby dobrze. Ojejku, ale tutaj, no już na wstępie trochę mnie zmartwili. Chyba właśnie tak to zrobimy, że ja wszystko wybuduję na speedbuildzie, a potem dacie mi chwilę i obkleję. No i co, jak Wam się podobają wielkie schody w Hogwarcie? Absolutnie bez żadnej naklejki. Dopiero będę to upiększał, ale to już poza kamerą, żeby być bardziej precyzyjnym. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, a o której nie pomyślano, to jak minifigurka stoi gdzieś tam wysoko, no to zawsze nam spadnie, bez żadnego studa, co by ją wczepić. Okej, no mechanizm działa sprawnie, poprawnie, a same schody wykonano z bardzo dużą dbałością. No ile my tutaj mamy groszków, to sami widzieliście na speedbuildzie. No to dajcie mi pewnie z dziesięć minut. No i pięknie, teraz to dopiero wygląda. Musimy się bacznie przyjrzeć, szczególnie tym obrazom, które są tam zasłonięte przez schody, o gdzieś tam w głębi. No ja tam dostrzegam, powiedzmy, jakichś Czyngis-chanów, Ibn Haldunów i tak dalej. Oczywiście trochę sobie żartuję, ale ci czarodzieje pochodzili przecież z różnych stron, i z Bułgarii, i z Wysp Brytyjskich i tak dalej. Sami wiecie, bo pewnie jesteście świrami na punkcie Harry'ego Pottera. Czego mi tutaj ewentualnie brakuje? Jakiegoś drugiego, równie dużego portretu jak ta gruba dama, która chroniła przejścia do wspólnego pokoju Gryffindoru. No i można byłoby wprowadzić taką zabawę, że wiecie, coś się tutaj obraca, ale te elementy niestety nie są do tego przystosowane. Podobają mi się te zwieńczenia, takie jakby Powiedzmy sand green daszki, jakieś złote groszki, no i tak jak mówiłem, te schody zbudowane z pomysłem, one nam się tutaj nie zawalą, są solidnie wsparte takim transparentnym filarem, no i wyglądają od boku całkiem konkretnie, pewnie dużo lepiej niż każda inna pojedyncza konstrukcja tego typu zawarta w pozostałych segmentach Hogwartu, ale to będziemy jeszcze patrzeć. Tak, tego mi zabrakło, jakiegoś obrotu, jakiegoś takiego fajnego, zabawowego easter egga. No i tutaj jakby ktoś mocno znał to uniwersum, to pewnie odnalazłby jakieś bardzo zabawne nawiązania, bo motywów i różnych czarodziejów, a i pewnie duchów jest tutaj co niemiara. A od drugiej strony konstrukcja, delikatnie mówiąc, nie zachwyca. Co prawda nikt z nas nie spodziewał się tutaj kolejnych obrazów, ale jeżeli chodzi o jakiś bluszcz, rośliny albo naklejki z fakturą cegieł, to to by się gdzieniegdzie przydało, bo pamiętajcie, jak będziemy łączyli Hogwart, to te rzeczy będą widoczne na zewnątrz, wcale nie to bardzo ładnie zagospodarowane wnętrze. No i tutaj zwrócę jeszcze na jedną rzecz uwagę. To będzie pochwała, dlatego że zobaczcie, mamy tutaj obrazy na pojedynczych, mniejszych klockach, a mogliby dać jeden taki długi, ale wtedy nie mielibyśmy tej dowolności, żeby inaczej sobie to wszystko ustawić na naszych makietach, więc czasem no coś im wyjdzie, jakiś pomysł jest po prostu trafny. Przejdźmy zatem do Hermiony. No właśnie, gdzie ona się podziała? Chyba zleciała z tych schodów i od tego czasu jej nie widziałem. Hermiona, jak to Hermiona, jak zwykle zjawiskowa, jest ubrana w mundurek Gryffindoru, ale coś, co ją tutaj wyróżnia, to zwróćcie uwagę, taka oto czarna spódniczka to jest osobny element. Bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Mamy alternatywny grymas, kiedy jest trochę przestraszona, ale tak naprawdę dobrze już kojarzymy tą postać, zarówno jeżeli chodzi o włosy, jak i kolor różdżki. Mogło być tutaj zdecydowanie lepiej. Nie no, z tymi schodami brązowymi, ale w całości obudowanymi, to jest świetny patent. Ja bym sobie ich nawet naprodukował nieco więcej, ale niestety tych elementów o takich, no to nie mam aż tak dużo. To nie jest znowu taki popularny model klocka, ale trzeba zapamiętać to rozwiązanie, bo warto byłoby zbudować więcej takich konstrukcji. No niestety, kiedy w sobotę późnym popołudniem wpadłem spontanicznie do poznańskiego Lego Store'a, na półkach sklepowych nie było już siedem sześć cztery zero osiem, a to była najlepsza możliwa opcja, co by wejść w posiadanie tego dodatku. Wybrałem więc Ministerstwo Magii oraz Wrzeszczącą Chatę. Czy będą recenzje? Nie wiem, bo tych zestawów w kolejce już mi się solidnie spiętrzyło, ale jak będzie jesień, zima, No to przecież czymś się będziemy musieli zajmować. Elementy zapasowe cztery sztuki, nic nadzwyczajnego, natomiast ten secik sprawił mi dużo radości. Naklejki trochę wymięte, model od tyłu nie prezentuje się tak dobrze jak z tej perspektywy, a to jest jednak duże zaniedbanie. No i minifigurka mogłaby być delikatnie ciekawsza. Przydałby się również taki drugi, większy portret i jakaś funkcja bawialna, taka jajcarska, co by móc to obrócić. Dlatego tylko siedem na dziesięć, ale nie zrozumcie mnie źle, bo i tak zestaw jest godny uwagi. No, bezapelacyjnie. Piszcie w komentarzach swoje opinie i do zobaczenia w kolejnych dniach.